Klatka nie jest mi obca. Myślę, że będę czuł się tam dobrze. Jestem czarnym koniem, ale ja lubię, że tak powiem, wychodzić z pozycji czarnego konia.
Organizacja K S W rozpoczyna nowy rok z wielkim przytupem. Gościmy dzisiaj w redakcji Radka Paczuskiego. Dzień dobry, bohater gali X T B K S W siedemdziesiąt osiem, co-main event. Jeszcze nie walka wieczoru, pojedynek z Tomkiem Romanowskim. Zaczynam od pytania jak zdrowie, bo wiemy, że w przyszłości bywało różnie, troszkę tych życiowych perypetii związanych ze zdrowiem było.
Dokładnie, było bardzo dużo kontuzji w przeszłości, natomiast teraz no już od dłuższego czasu, od kiedy wróciłem no, przed walką z Jasonem Wilnisem, do tej pory nie, do, nie dokuczają mi żadne kontuzje. Myślę, że jest to związa- związane też z tym, że troszeczkę zmieniłem schemat treningowy, już nie trenuję, albo bardziej może nie sparuję aż tak mocno, jak kiedyś sparowałem i, i tych kontuzji jest zdecydowanie mniej. Staram się trenować mądrze, mocno oczywiście cały czas, natomiast nie przesadzając po to, żeby po prostu być w stanie walczyć i, i dawać pojedynki i wtedy właśnie na, na w klatce, żeby pokazywać to sto procent, a nie na treningu, bo, bo wcześniej to się po prostu źle kończyło.
Dwa e, efektowne wejścia do klatki organizacji K S W. Jason Wilnis, tak jak już mówiłeś, e, Daniel Radcliffe. Duże wyzwanie i szybki skok w rankingu też dla ciebie ten pojedynek z Tomkiem Romanowskim. Na co tutaj uważać tak naprawdę, bo wiemy, że Tomek jest świetnym pięściarzem, ty też w kickboxing, na kickboxingu tak naprawdę zjadłeś zęby, więc teoretycznie na papierze za wiele tych rzeczy, na których on mógłby cię zaskoczyć, nie ma.
Wiesz co, no ja myślę, że Tomek jest kompletnym zawodnikiem tutaj. Nie możemy zapominać, że Tomek jest już w M M A od wielu, wielu lat i, i jest doświadczonym zawodnikiem. Zresztą słyszałem, że wywodzi się w ogóle z zapasów, że to był jego jakby taki pierwszy sport, a później gdzieś tam kolejne dyscypliny dochodziły. Więc na pewno jest doświadczonym zawodnikiem. Trzeba uważać też na sprowadzenia, trzeba uważać na, na, na parter. Natomiast też tak jakbym chciał zaznaczyć, to już przez ten ostatni rok yy, głównie na tym się skupialiśmy, bardzo dużo robiliśmy grapplingu, więc ten postęp jest znaczący. E, widzę to w sparingach, że to wszystko naprawdę fajnie działa, zwłaszcza jeżeli chodzi o, o moją defensywę, e, obrony przed obaleniami, wstawania, e, wychodzenie z różnych nie, niekorzystnych dla mnie pozycji, to, to naprawdę bardzo dużo tego robiliśmy. E, a jeżeli chodzi o striking, no to wiadomo, no tu spędziłem całe swoje życie sportowe i, i tu się czuję bardzo dobrze. E, wiem też, że Tomek się czuje bardzo dobrze w tej płaszczyźnie i wszystkie swoje walki ostatnio wygrywał nokautami, właśnie po prostu przed czasem kończąc swoich przeciwników, więc nabrał też na pewno wiatru w żagle, jest, jest taki, na takiej swojej dobrej fali, wygrywa dużo, no wszystkie walki ostatnio wygrywał i wygrywał je przed czasem, większość w pierwszej rundzie. E, no więc będzie takie zderzenie fajne dwóch zawodników, którzy mają czym uderzyć i, i mają naprawdę tą stójkę na wysokim poziomie.
Minimalnie jesteś, ciężko powiedzieć, żebyś był skazany na porażkę tak naprawdę w tym pojedynku, to jest mniej więcej sześćdziesiąt procent do czterdziestu procent, tak mniej więcej stawiają na to bukmacherzy. Dla ciebie to jest zaskoczenie? Wiadomo, że, że ty tych pojedynków masz dopiero pięć, on już ponad dwadzieścia.
Myślę, że to właśnie z tego wynika, że Tomek jest w M M A dłużej, ma więcej walk stoczonych, dwadzieścia kilka, ma bardzo dobrą pasę, pokonywał mocnych przeciwników. Ja mam zwycięskich walk pięć, cztery nokauty, cztery przed czasem zwyciężone, także też mam dobrą pasę. Po prostu mam mniej walk stoczonych w M M A, ale w zawodowym sporcie nie mam ich wcale mniej stoczonych, bo bardzo dużo walk miałem stoczonych w kickboxingu, więc, więc klatka nie jest mi obca i myślę, że będę czuł się tam dobrze. A myślę, że jeżeli chodzi o właśnie o ten procent, no to wiadomo, no jestem, jestem czarnym koniem, koniem w jakimś stopniu, dlatego właśnie, że Tomek ma więcej doświadczenia w formule M M A. Myślę, że, myślę, że dlatego specjaliści na niego stawiają, ale ja lubię, że tak powiem, wychodzić z pozycji czarnego konia i, e, i wierzę, że uda mi się zaskoczyć bookmacherów i, <laughs> i że tak powiem, wygrać ten pojedynek.
Radek, wiemy jak wygląda sytuacja obecnie w rankingu. Trzecie miejsce Tomka Romanowskiego. Tak patrzysz w górę po, po ewentualnej wygranej. I jakie są w ogóle ustalenia też z szefami K S W? To jest oficjalny eliminator do walki o pas? Czy, czy będą jeszcze jakieś zawirowania? Bo wiemy, że teraz Mamed pokonał Mariusza Pudzianowskiego, rzucił te rękawice w klatce, powiedział, że, że nie będzie już walczył z cięższymi. Pewnie powrót do, do wagi średniej.
Takie słowa padły ze strony włodarzy K S W, e, które ja usłyszałem też od Wojka, że jeżeli wygrany z tego naszego pojedynku będzie walczył o pas w połowie roku e, z Pawlakiem. Tak, tak, jeżeli to dobrze zrozumiałem, to właśnie w ten sposób miało to wyglądać, że Brice Pawlak to był jeden eliminator, drugi eliminator to jest nasz. E, więc wygrany z tej walki będzie walczył o pas, a jeżeli chodzi o Mameda, to myślę, że Mamed to jest legenda i to jest człowiek, który nie musi tam gdzieś w rankingach się przebijać po to, żeby walczyć o pas. Jemu taka walka, można powiedzieć, że zawsze się należy po tylu dokonaniach, po tylu wspaniałych walkach, więc być może plan jest taki K S W, żeby e, zwycięzca pasa mistrzowskiego swoją pierwszą obronę stoczył z Mamedem Khalidovem. To by było ciekawe. Nie wiem, jakie są plany K S W, natomiast być może w ten sposób to będzie to wyglądało.
Czyli to taki twój scenariusz, który rysujesz sobie w głowie. Nie było żadnych głosów, że, że takie rozwiązanie jest
Nie, nie, to, takie, to jest takie gdzieś tam moje przemyślenia. No bo tak jak mówię, Mamed zasługuje zawsze na walkę o pas, a, a myślę, że jeżeli ktoś właśnie z tego eliminatora zdobędzie pas mistrzowski, to też na taką walkę by zasłużył z Mamedem. Byłaby to bardzo głośna walka na pewno i na pewno walka na wysokim poziomie.
i na pewno bardzo y, efektowna. Pamiętamy inny efektowny pojedynek byłego mistrza K S W w wadze średniej. Mam na myśli Michała Materlę. On zawalczy w walce wieczoru z Kendallem Grove'em. Jedna z prawdopodobnie najbardziej krwawych, jedna z najbardziej emocjonujących walk w ogóle w historii organizacji K S W. Powiedz, jak ty się zapatrujesz na ten pojedynek? Wielu kibiców podchodzi do tego na zasadzie, że jest już trochę za późno. Wiemy, że Kendall Nie walczył w ostatnim czasie. Tutaj przyjeżdża nagle do organizacji K S W stoczyć, stoczyć taki wielki rewanż.
Wiesz co, ja myślę, że jest to fajny pojedynek dla Michała. No tak jak zaznaczyłeś, Michał zawsze toczył boje, toczył takie pojedynki, e, gdzie ten scenariusz się zmieniał. Niekiedy był, dostawał podłączony, przewracał się, wstawał, wygrywał jeszcze pojedynki. Jest to taki wojownik z krwi i kości. E, także myślę, że fajnie, że, że taka walka z Kendallem, wiadomo, on może jest nieaktywny od e, jakiegoś czasu, natomiast no, jest to zawodnik z gdzieś tam znanym nazwiskiem, który walczył chyba w federacji też Pride kiedyś, e, więc, e, więc fajnie, że takie zestawienie, też z uwagi na to, że, że Michał, e, no wiadomo, e, można powiedzieć, jakieś najlepsze swoje takie wybitne lata w mojej ocenie ma już za sobą, więc też fajnie, że taki pojedynek gdzieś tam e, z zawodnikiem, który może nie jest teraz na topie, natomiast jest to duże nazwisko i jest to walka interesująca dla kibiców i wierzę, że będzie to bój taki, że, że będzie nam się to podobało jak zawsze. Wszystkie walki Michała.
A jest ci przykro, że nie będzie się bił Arek Wrzosek na, w Szczecinie, bo wiemy, że mieliście wystąpić na tej gali razem. Kontuzja troszkę niestety pokrzyżowała wam plany. Wiemy, że Arek za miesiąc wraca dopiero w Libercu.
No niestety, jest mi bardzo przykro z tego powodu. E, przede wszystkim, bo mamy taką tradycję, że zawsze jak ja walczyłem z Arkiem na, na gali, zawsze wygrałem. Nigdy się nie zdarzyła żadna porażka. Także no tutaj ja się cieszyłem też, że walczymy razem. No teraz walczę sam, więc podzielmy to w ten sposób, że ja po prostu wygram w Szczecinie, a Arek wygra w Libercu.
Byłeś już w Libercu, bo wiem, że lubisz zwiedzać świat, więc może po prostu nowe miejsce do zdrapania na mapce.
Jeszcze nie miałem okazji być, ale na pewno będę, na pewno będę Arka wspierał. Eee, być może z narożnika nawet, bo, bo myślę, że Arek też u mnie będzie w narożniku teraz na najbliższej walce. Eee, staramy się jeden drugiego dopingować, zawsze jesteśmy na swoich walkach, także myślę, że tam też, znaczy jestem pewien, że będę.
Nie mogę nie zapytać jeszcze o to, co wydarzyło się w poprzednim miesiącu. Walka Mameda Chalidowa z Mariuszem Pudzianowskim. Lekko już zahaczyłem o temat, o ten temat pojedynku, no, który rozgrzał cały internet na pewno i, i mówiło się o nim głośno na świecie. Spodziewałeś się, że tak to będzie wyglądało, no bo jednak dla wielu osób, wiele osób stawiało na Mariusza po tym, co zrobił w walce z Michałem Materlą. Wiemy, że Mamed wracał po ciężkim y, nokaucie z Roberto Soldiciem.
Słusznie zauważyłeś, no myślę, że tutaj duży wpływ na to, jak, jak ludzie oceniali szanse w tym pojedynku, było to, że e, no Pudzian wychodził ze zwycięstwa nad Michałem Materlą w wielkim, wielkim stylu, tak przez nokaut e, już w pierwszej rundzie, a Mamed przegrał znowu przez nokaut, więc jakby e, no pamiętam, że bety były pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. E, kurczę, no tak ja jakby obstawiałem, też obstawiłem tą walkę, <laughs> obstawiłem na Mameda, więc y, mógłbym teraz powiedzieć, bo to wiadomo, po walce każdy mówi, ja nie mówiłem. E, natomiast, y, natomiast ja stawiałem właśnie na Mameda z uwagi na to, że jest to bardzo sprytny zawodnik, bardzo doświadczony. E, y, spodziewałem się szczerze, że będzie to trochę inaczej wyglądało, że raczej będzie chciał Mamed korzystać ze swojej stójki, że będzie pracował na nogach, punktował Mariusza, starał się go zmęczyć i dopiero wtedy skończyć.
A potoczyło się to zupełnie inaczej. Z tego co wiem, Mamed też nie miał takiego planu, bo później w walce mówił, że to po prostu samo się wydarzyło. Gdzieś tam poczuł, że ma dobry chwyt, rzucił Mariuszem, który waży bardzo dużo. Nie miał w tym naj, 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 najmniejszych problemów jakby i dokończył walkę na ziemi, gdzie już po prostu no Mariusz nie, nie umiał sobie poradzić, tak nie umiał wstać, nie umiał wyjść z tej, z tej pozycji. Myślę, że doświadczenie wzięło górę i, i musimy pamiętać, no, że Mamed to jest, to jest jednak legenda i top, jeżeli chodzi o sporty walki. Zawsze znalazł rozwiązania na, na zwycięstwo ze Scottem Askhamem chociażby w taki sposób. To jest bardzo nieprzewidywalny zawodnik. E, bardzo taki w efektowny sposób walczący, ale też i efektywny.
Mhm, jasne. Częstym gościem w Unique, w Uniku w waszym klubie jest Alistair Overeem i o niego też ciężko nie zapytać, zwłaszcza że ostatnio Martin Lewandowski mówił w, w rozmowie z T V P Sport, że no fajnie by było, jakby Alistair zakończył karierę w K S W, że podobno byłby tym zainteresowany. Powiedz może gdzieś tam zakulisowo, czy Alistair przyjeżdża i mówi: chłopaki, tam pogadajcie z Martinem czy, czy z Wojsławem, żeby podpisać w końcu, w końcu ten kontrakt?
Wiesz co, ja myślę, że e, znaczy chciałbym bardzo, żeby, żeby Alistair zawalczył w K S W. E, wiem, że gdzieś tam zainteresowanie ze strony K S W na pewno było i na pewno było ze, zainteresowanie ze strony Alistara. Czy tam rozmowy jakieś są, trwają, to już nie będę teraz mówił, ale, mhm. ale ja byłbym bardzo zadowolony, gdyby się dogadali, gdyby, no gdyby do, tak, do takiej walki doszło, bo myślę, że Alistair no to jest cały czas człowiek o wielkim nazwisku, który przyciągnąłby wielu kibiców przed telewizory i, i na trybuny. No i myślę, że jakiś by to był kolejny plus dla Federacji K S W, że zatrudnia legendarnych zawodników.
Wielkie nazwisko z pewnością.
Dokładnie.
Pod koniec już chciałem nawiązać do kilku kwestii niezwiązanych stricte ze sportem i zacząć tej, też od tej, która miała miejsce pod koniec zeszłego roku. Akcja pomocowa, charytatywna organizowana przez Unique Fight Club. Jeżeli mógłbyś nam opowiedzieć troszkę więcej o tym, jak, jak to wyglądało i, i skąd jest w ogóle zamysł na, na taką pomoc, na niesienie takiej pomocy.
Wiesz co, tu masz na myśli pomoc tą jakby w Centrum Zdrowia Dziecka pewnie, tak.
Tak.
Tam my zawsze organizujemy taką akcję co roku Fighterzy Dzieciom. W Unique Fight Club to organizujemy, też niekiedy angażujemy osoby spoza, tak jak teraz chociażby Albert Odzimkowski przyjechał też i, i, i zaangażował się mocno też, też w tą pomoc i, i wielu innych też zawodników, ale przede wszystkim właśnie my jako Unique Fight Club bierzemy w tym udział co roku, że tak powiem kupujemy mnóstwo prezentów dla wszystkich dzieciaków z Centrum Zdrowia Dziecka, tak żeby żadne dziecko nie zostało bez prezentu. Przebieramy się za Mikołajów, po prostu tam wpadamy z workami i roz, że tak powiem rozdajemy tym wszystkim dzieciaczkom, żeby, żeby trochę uśmiechu sprawić na ich, na ich ustach, bo wiadomo, że jest to dla nich ciężki czas. Niektóre z tych dzieci są nieuleczalnie chore i, i chociażby te pięć minut czy dziesięć minut z nami spędzone, my tam wpadamy zawsze kurna z uśmiechem i z dobrą energią po to, żeby, żeby im zmienić chociaż jeden dzień na, na bardziej pozytywny.
Robimy to już od, od wielu lat i będziemy to robić dalej i na pewno nie przestaniemy, dopóki, dopóki tylko będziemy w stanie, to będziemy na pewno pomagać. Cieszymy się też, że jest właśnie zainteresowanie też ludzi, bo to często ludzie też kupują te prezenty, przynoszą do klubu. My je później oczywiście, że tak powiem, transportujemy do Centrum Zdrowia Dziecka i przekazujemy dzieciakom, ale fajnie, że, że jest tak dużo ludzi o dobrym sercu, którzy chcą pomagać i angażują się właśnie w takie akcje, bo to jest coś niesamowitego.
Czyli pod koniec kolejnego roku zapraszamy wszystkich kibiców, żeby gdzieś tam troszkę tych y, zabawek, czy, czy nie wiem, co też y, zbieracie, żeby przewozić do Uniku. Macie pewnie tam schowek specjalny na to wszystko.
Dokładnie, zapraszamy serdecznie do angażowania się w tą akcję, ale nie tylko tą, bo też właśnie wiele takich akcji organizujemy zawsze w całym roku. E, warto pomagać, warto sprawiać uśmiechy e, na twarzach dzieciaków, bo, bo myślę, że, że to jest coś, coś, coś niesamowitego.
Na koniec y, zmienił się troszkę twój status w ostatnich tygodniach. Z, uzyskałeś status y, licencjata, tak? Tak dokładnie to się nazywa. Możesz też opowiedzieć coś o tych studiach, jakie to były studia, skąd w ogóle y, pomysł na to, bo wiemy, że dbasz o swój rozwój bardzo i, i co to były za studia?
Dokładnie, wiesz co, to akurat ja studiuję zarządzanie, postawiłem sobie taki cel, żeby, żeby gdzieś tam, e, no kiedyś przestałem studiować, ale po latach wróciłem do tego i, i teraz mój cel jest taki, żeby, żeby zdobyć tytuł magistra. E, nie odpuszczę oczywiście, jak go nie zdobędę. E, stawiam też równocześnie jakby nie na rozwój tylko sportowy, ale też intelektualny. E, uczę się języków, gadam biegle po hiszpańsku, po angielsku. Teraz zacząłem się uczyć języka tajskiego. E, już jestem na jakimś takim poziomie, może jeszcze nie komunikatywnym, ale jestem w stanie się przedstawić, powiedzieć, opowiedzieć o sobie trochę. Jest to, jest to wyjątkowy język taki, który, no, który na pewno zajmie mi nauka troszeczkę dłużej niż, niż hiszpańskiego czy angielskiego, dlatego że jest to z tej grupy języków azjatyckich, wymowa jest zupełnie inna, alfabet jest zupełnie inny, ale no ja jestem na tyle zawzięty, że wiem, że jak sobie coś postanowię, to dopóki tego nie osiągnę, to na pewno nie, nie, nie poprzestanę, więc, więc no mówię, takie cele też sobie stawiam, żeby nie tylko się rozwijać sportowo, ale też intelektualnie. Myślę, że to fajnie, jak to idzie równomiernie i, i, i tak powinno być.
Szykowałem się i nawet y, sprawdzaliśmy, jak jest cześć po, y, po tajsku, ale niestety zdążyło mi już wypaść z głowy, więc nie będę próbował się tutaj kompromitować. Y, <laughs> nie będę próbował też powtarzać, <laughs> ale wierzę, że to naprawdę to znaczyło.
Sawasdee krap. <laughs> Dokładnie, to jest.
Wracając jeszcze do tych studiów na chwilkę, co to była za praca? Możesz opowiedzieć troszkę, jaki, jaki był temat tej pracy? I
Wiesz co, mój, temat mojej pracy akurat o coachingu. O coachingu, tak trochę właśnie też jakby blisko sportu, to jest coś, co, co dotyczy też, też mnie, mojego życia.
E, więc jakby no, na ten temat e, pisałem. E, natomiast, natomiast mówię, no, e, jeżeli chodzi o studia magisterskie, planuję pójść w menadżera sportowego w tym kierunku, bo to jeszcze jest bliższe mojemu sercu. E, no i oczywiście nie wiem, czy będę jakby z tego korzystał w przyszłości, ale, ale myślę, że, że tak czy siak warto się rozwijać.
Warto się na pewno rozwijać. Na pewno warto też zapytać o plany na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Znamy plany naukowe i, i ogólnorozwojowe, natomiast jakie są plany na ten rok? No bo tak naprawdę zaczynasz walką w styczniu jedenaście miesięcy, więc jest na pewno jeszcze miejsce w kalendarzu, żeby gdzieś wcisnąć co najmniej jedną walkę.
Wiesz co, chciałbym stoczyć trzy walki. Zobaczymy, czy to się uda. Myślę, że dużo zależy od przebiegu tych walk, jak one się będą toczyły, czy nie będzie żadnych kontuzji, ale życzyłbym sobie stoczenia trzech walk w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, oczywiście trzech wygranych. E, wiadomo, że, że jest to duże wyzwanie, tak, bo to jest federacja K S W, najlepsza federacja w Europie, bardzo wysoki poziom, dobrzy zawodnicy. E, no ale właśnie z takimi przeciwnikami chciałbym się mierzyć i właśnie dla tej federacji chciałbym walczyć, także gdzieś tam jest to jakieś już małe moje spełnienie marzeń, że jestem w tej federacji. Teraz kolejne spełnienie marzeń jest to, że mogę pokazać swoje umiejętności e, no przed bardzo grubą, dużą jakby grupą ludzi, bo, bo, bo odbiorców K S W jest bardzo dużo. Nawet jak byłem w Kolumbii, to, <laughs> to śmieszna była taka sytuacja, że ja wszedłem do klubu w Medellin na trening i, i, i jeden z trenerów, którzy tam pracowali, mnie rozpoznał, właśnie powiedział, mhm. ty walczyłeś właśnie, to było świeżo po walce z Jasonem Radcliffe'em i powiedział, że właśnie widział tą walkę, widział ten knockout, pogratulował mi. To mnie zdziwiło, że na, nawet na innym kontynencie gdzieś tam ludzie są na bieżąco z K S W, powiedzieli, że tak, oni śledzą na bieżąco to, co się dzieje w Europie i dla nich jakby taka federacja numer jeden w Europie to jest K S W, więc też fajnie, e, fajnie, że, że, że no jest to, jest to federacja, która jest śledzona nie tylko w Europie, ale też na świecie.
To na pewno, jeżeli mówisz o trzech wygranych, to za kilka miesięcy będziemy mogli pewnie tutaj gdzieś postawić pas na stole i będziemy rozmawiali nie z przyszłym pretendentem, tylko z mistrzem K S W. Tego ci życzę.
Ja też sobie tego życzę, taki jest mój cel, yy, ale mówię, no czy to będzie teraz, czy to będzie trochę później, to jest mój cel, który osiągnę i, i będę do niego dążył, na pewno cały czas będę szedł w tą stronę, a wiadomo, że niekiedy droga fightera jest wyboista, nie zawsze jest tak, że idzie się prosto i łatwo i wygodnie, ale mówię, ten, to jest mój cel, taki sobie postawiłem, będę szedł do niego i na pewno zrobię wszystko, żeby go osiągnąć.
Tego ci życzę. Gala X T B K S W siedemdziesiąt osiem już w sobotę w Szczecinie. Kto ma bilety, niech się wybiera do Netto Areny, kto nie, Viaplay. Tam można oglądać galę. Radek Paczuski, dziękuję ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo i pozdrawiam.